Witam Cię w kolejnej części poświęconej potocznym zwrotom i wyrażeniom. Zatem zacznijmy. Pierwszy zwrot na naszej liście to to nip something in the bud. Zdusić coś w zarodku. To nip something in the bud. I didn't see that coming. Tego się nie spodziewałem. I didn't see that coming. That explains it. To wszystko wyjaśnia. That explains it. Let alone, nie mówiąc już o, a co dopiero, let alone. I mean it. Mówię poważnie. Naprawdę tak myślę. I mean it. Zacznijmy od pierwszego zwrotu. To nip something in the bud. Zdusić coś w zarodku. Whenever I have an idea, you always nip it in the bud. Za każdym razem, gdy mam jakiś pomysł, niszczysz go w zarodku. Whenever I have an idea, you always nip it in the bud. Your son shouldn't say such things. You must nip the behavior in the bud. Twój syn nie powinien się tak zachowywać. Powinieneś zdusić to zachowanie w zarodku. Your son shouldn't say such things. You must nip the behavior in the bud. Their objective is to prevent fire or nip it in the bud. Ich celem jest zapobiegać ogniu lub zdusić go w zarodku. Their objective is to prevent fire or nip it in the bud. Kolejny zwrot to I didn't see that coming. Tego się nie spodziewałem. I'm pregnant. Boy, I didn't see that coming. Jestem w ciąży. O rany, tego się nie spodziewałem. I'm pregnant. Boy, I didn't see that coming. You may not believe me, but I really didn't see that coming. Możesz mi nie wierzyć, ale naprawdę nie spodziewałem się tego. You may not believe me, but I really didn't see that coming. I didn't see that coming at all. I had no clue. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Nie miałem pojęcia. I didn't see that coming at all. I had no clue. Kolejny zwrot to That explains it. To wszystko wyjaśnia. Now you know the whole truth. Well, that explains it. Teraz znasz całą prawdę. Cóż, to wszystko wyjaśnia. Now you know the whole truth. Well, that explains it. At the time he went to Hawaii, so that explains it. W tamtym czasie pojechał na Hawaje, więc to wszystko wyjaśnia. At the time he went to Hawaii, so that explains it.
Do you get my point? Yep, that explains it. Rozumiesz, o co mi chodzi? Tak, to wszystko wyjaśnia. Do you get my point? Yep, that explains it. Kolejny zwrot to let alone. Nie mówiąc już o, a co dopiero. You can't stop, let alone reverse the process of aging. Nie możesz zatrzymać, a co dopiero odwrócić procesu starzenia się. You can't stop, let alone reverse the process of aging. We didn't have potential clients, let alone financial support. Nie mieliśmy potencjalnych klientów, a co dopiero wsparcia finansowego. We didn't have potential clients, let alone financial support. You should prepare analyses, reports, let alone checklists. Powinieneś przygotowywać analizy, raporty, nie wspominając już o listach kontrolnych. You should prepare analyses, reports, let alone checklists. Ostatni zwrot to I mean it. Mówię poważnie, naprawdę tak myślę. Maybe it sounds silly to say, but I really mean it. Może to brzmi głupio, ale mówię poważnie. Maybe it sounds silly to say, but I really mean it. If I say the book is worth reading, I really mean it. Jeśli mówię, że ta książka jest warta przeczytania, to naprawdę tak myślę. If I say the book is worth reading, I really mean it. I'm always so thankful for your help and support. I mean it. Jestem zawsze wdzięczny za Twoją pomoc i wsparcie. Mówię poważnie. I'm always so thankful for your help and support. I mean it. A teraz pora na tłumaczenie naszych zwrotów. Co oznacza to nip something in the bud? Zdusić coś w zarodku. I didn't see that coming. Tego się nie spodziewałem. That explains it. To wszystko wyjaśnia. Let alone. Nie mówiąc już o, a co dopiero. I mean it. Mówię poważnie, naprawdę tak myślę. I tłumaczenie w drugą stronę, jak powiesz, to wszystko wyjaśnia? That explains it. Zdusić coś w zarodku. To nip something in the bud. Tego się nie spodziewałem. I didn't see that coming. Mówię poważnie, naprawdę tak myślę. I mean it. Nie mówiąc już o, a co dopiero. Let alone.
Na koniec mam dla Ciebie takie dwa zdania. I suspect you of studying English more than once a week. I really mean it. Podejrzewam Cię o uczenie się angielskiego więcej niż raz w tygodniu. Mówię poważnie. I see you've watched the whole episode. I didn't see that coming. Widzę, że obejrzałeś cały odcinek. Tego się nie spodziewałem. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za czas wspólnej nauki. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków, a na pewno będą. Do usłyszenia. Cześć!